Rafale, za nami ćwierćfinał 16. edycji Tańca z Gwiazdami i dość takie trochę przewrotny finał tego odcinka. Wiele osób nie spodziewało się takiego werdyktu. Jakie jest twoje spojrzenie na tę sytuację?
Ja też przyjeżdżając dzisiaj do studia nie przypuszczałbym, że coś takiego się może wydarzyć, no ale dzisiejszy taniec zweryfikował. No dzisiaj niestety, ale Blanka najgorzej zatańczyła ze wszystkich odcinków. No i pożegnała się z programem. No, dlatego ten program jest nieprzewidywalny i dlatego go za to kochamy, że różne rzeczy się zdarzają. No ja też z doświadczenia wiem, że w ćwierćfinałach właśnie często tak bywało, że nawet i faworyci po prostu żegnali się z programem.
No właśnie, powiedziałeś słowo faworyci, a przez w zasadzie od początku tej edycji wiele osób uważało, że to Blanka jest faworytką wręcz tego programu. Ona non-stop dostawała czterdziestki od jurorów.
No zgadza się, no bo tak prezentowała się na parkiecie. No w tym tygodniu widać, że no ten taniec był o wiele słabszy. Nie wiem, co zaważyło na może ten wyjazd, który miała.
No właśnie o to chciałam zapytać, bo tutaj jurorzy też napomykali trochę o tym jej wyjeździe.
No właśnie.
Myślisz, że to mogło być przyczyną?
No na pewno, no wiadomo, no pamiętajmy, że było 2 tygodnie. Reszta, no wiadomo, że była przerwa świąteczna, ale no więcej czasu było do trenowania, ale no inni nie spali, tylko trenowali, a Blanka no może na pewno mniej trenowała, no bo przecież pojechała sama bez Mieszka i no więc może to zaważyło, no ewidentnie zaważyło, no bo dzisiejszy ten taniec technicznie był no najgorszy w jej wykonaniu. Nie był jakiś, Jezu, że to tragedia, ale na jej poziomie, no patrzymy też jakby z punktu, jaki ona reprezentuje, no to był słaby.
Tutaj po zakończeniu programu to, co mogliśmy zobaczyć jako widzowie też, smutek, płacz, łzy, fanki Blanki, małej dziewczynki, które ją wręcz otulały ze łzami w oczach, z płaczem. Czy ty myślisz, że na przykład to, że Blanka odpadła, to może zaważyć na oglądalności programu?
Nie, wydaje mi się, że chyba nie. Może inaczej to ujmę, że dlaczego fani nie tak silnie nie głosowali, jeżeli widzieli, że Blanka jest w tej pozycji w tabeli. No bo to najwyraźniej zawiodły głosy. No Tomasz miał najwyraźniej więcej SMS-ów niż Blanka. Proste rozwiązanie matematyczne. Każdy chyba widzi, jaka jest tabela. No i też tak jest, że na tym etapie programu, jak ktoś jest na samym końcu, no to widzowie patrzą, kto jest na końcu i go wspierają SMS-ami i patrzą, kto jest na początku, nie patrzą, kto jest po środku. I dlatego często jest tak, że no, Niestety takie sytuacje się wydarzają.
Za tydzień już ćwierćfinał, pozostały w programie 4 pary, półfinał. A co powiedziałam? Finał?
Że za tydzień ćwierćfinał?
A to tak, chodziło mi o półfinał oczywiście, tak, tak.
Teraz był ćwierćfinał? No wiem, spokojnie.
<laughs>
Spieszysz się, bo nam chcą wyrzucić, więc spokojnie.
Dokładnie, więc tutaj już na koniec ostatnie trochę w sumie pytanie. Za tydzień półfinał, pozostałe 4 pary i czy którejś z tych par od początku miałeś w swoich myślach, że tak daleko zajdą, być może nawet do finału?
No od początku można powiedzieć, że Maria Jeleniewska jest takim faworytem do finału. No i że no, Filip też jakby gdzieś pretendował. No i zaskoczeniem jest na pewno Adrianna.
No właśnie.
I fajnym zaskoczeniem, ale w połowie programu, gdzieś tak w czwartym odcinku, zacząłem tak właśnie myśleć, że to taki czarny koń tej edycji.
Ada.
Tak.
2 tygodnie temu to samo powiedział mi Tomasz Wygoda.
No właśnie, więc coś jest na rzecz.
Coś jest na rzeczy.
Widać, że robi postęp, że widać, że jakby w ten taniec całkowicie weszła i taniec ją wchłonął, a ona taniec też wchłonęła.
Mhm. I tym takim miłym akcentem w kierunku Ady Borek kończymy dzisiejszy <laughs> wywiad.
Dokładnie. Dobranoc, do widzenia.
Dziękujemy, dobra.
Idziemy teraz w piórnik.